Ona trwa od wieków, tak w niewoli, jak w wolności. Ją ojcowie nam ustrzegli, przekazując potomności. Oj, nie rzucaj polskiej mowy, cóż zdobędziesz w zamian za nią? Nie reń serca swojej matki, bo i obcy ciebie zranią. Wszakże ona trwa od wieków, tak w niewoli, jak w wolności. Ją ojcowie nam ustrzegli, przekazując potomności. Oj, nie rzucaj polskiej mowy, cóż zdobędziesz w zamian za nią? Nie reń serca swojej matki, bo i obcy ciebie zranią. Każdy Polak wieczyzny żyć powinien w ojcu wierze, pielęgnować swoją mowę i przekazać ją młodzieży. Wszakże ona trwa od wieków, tak w niewoli, jak w wolności. Ją ojcowie nam ustrzegli, przekazując potomności.
Szanowni Państwo, w tej jubileuszowej uroczystości udział wzięły
Orkiestra Dęta i Balet Szkoły Sztuk Pięknych imienia Stanisława Moniuszki w Solecznikach.
Na tej scenie wystąpiły zespoły Il Canto, Grazioso, Smile, Solczanka, Solczanie, Nadmereczanka.
Pięknie reprezentowała się Asocjacja Miłośników Sztuki pod tytułem Młodzież Przyszłości.
Dziękujemy również wychowankom przedszkola Bajka, naszym najmłodszym.
Film dokumentalny, który obejrzeliśmy, został opracowany przez pana Jana Sienkiewicza.
Recytatorami byli Ewa i Jolanta Pawłowskie oraz Daniel Maciunin. Ja też dziękuję swojej partnerce pani Irenie Sworobowicz.
Oraz moim partnerem jest dzisiaj Zdzisław Palewicz Junior.
Drodzy Państwo, na scenę zapraszamy pana prezesa Solecznickiego Oddziału Rejonowego Związku Polaków na Litwie, pana Zdzisława Pali. I jeszcze prosimy o zabranie głosu.